Z okazji Święta Mamy i Święta Taty wszystkich serdecznie witamy i na wyjątkowy koncert pięknie zapraszamy.
Mamo, dam ci dziś piękny kwiatek i wstążkę na dodatek. Dam ci złoty pierścionek i na górce mały domek. Ogródek malowany, ławkę pod wielkim kasztanem.
Mamo, dam ci słońce nad domem, słońce jak złotą koronę. I dam ci księżyc, wiesz i jeszcze co tylko chcesz, bo jestem bardzo bogaty, dostałem kredki od taty.
Wymaluję na laurce czerwone serduszko, ptaka, co ma złote piórka i kwiata w dzbanuszku. Żyj, mamo moja miła, sto lat albo dłużej. Bądź wesoła i szczęśliwa, zdrowie niech ci służy.
Tyś, tatusiu ukochany, szczególnie bacznie od kołyski mam w pamięci twe nauki, pocałunki i uściski.
Ze wszystkich kwiatów świata chciałam wyrwać słońce, dać je potem tobie, złociste i gorące. Słoneczko jest daleko, ale nie martw się, mamo. Narysowałam drugie, jest prawie takie samo.
Jest miła pani, zgadnijcie, moi kochani. Chorym poprawia poduszki, choć nie jest pielęgniarką. Smaży wspaniałe racuszki, choć wcale nie jest kucharką. Czy na różnych robótek, choć nie jest panią ze szkoły i zna lekarstwo na smutek, od razu jesteś wesoły.
Kocham bardzo swoją mamę, śliczną, uśmiechniętą. Dam jej piękne kwiaty z łąki, bo dziś jest jej święto. Mojej mamie zdrowia życzę, mojej mamie wierszyk piszę i dziękuję jej za wszystko. Za to, że biegam po łące, za to, że zrywam kwiaty pachnące, za to, że patrzę na gwiazdy i słońce i że kocha mnie serdecznie i szczerze.
Mamusiu droga, starym zwyczajem, z wiązanką kwiatów przed tobą stoję i słów serdecznych chcę wyrzec wiele, lecz czy potrafię, czy się ośmielę?
Serce ze wzruszenia tak bardzo bije. Ty wiesz, mamusiu, co się w nim kryje. Chciałabym w pięknych wyrazić słowach uczucia, które w serduszku chowam, lecz nie potrafię powiedzieć więcej niż to, że kocham cię najwięcej.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów.
Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem ci znów. Kocham cię, ja może tem i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Kocham cię, ti amore te, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą.
Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to.
Kocham cię, ti amore te, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest.
Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Tyle mamie mówić miałem, lecz gdy biegłem, zapomniałem. Więc mamusiu, nastaw uszka i zapytaj się serduszka.
Niech ci powie jego bicie, że ja kocham cię nad życie. Małym serduszkiem życzę ci, mamo, uśmiechów słońca najwięcej, zdrowia, szczęścia, pomyślności i marzeń spełnienia.
Kiedy jest ci smutno nieraz i gdy nic cię już nie śmieszy, kiedy ci się na płacz zbiera, kto przytuli cię, pocieszy, kto pogładzi cię po głowie?
Kto lizakiem poczęstuje, kto ci dobre słowo powie, chuchnie, dmuchnie, wycałuje. Oczywiście wciąż u, ta sama ukochana moja mama.
Mamo, namalowałem ci obrazek zupełnie sam. Na tym obrazku jesteśmy razem, ja, twój syn i ty, moja mama. Jesteś pięknie ubrana, uśmiechnięta i ładna.
Jest jak słonko, uśmiecha się do mnie co rano. Dziś przyjdę do niej z laurką i powiem: kocham cię, mamo. Dla mamy pachnące kwiaty, dla mamy króliki słonka, dla mamy słodziutkie całuski od jej małego skowronka.
Kochana mamo, w dniu twojego święta bądź zawsze miła i uśmiechnięta. Wypakuj troszkę z tego woreczka wszystkie życzenia od twego dziecka.
Dziękuję ci, mamo, za sercu pogodę, a kiedy dorosnę, to cię nie zawiodę.
Moja mama ma piękne oczy i włosy śliczne ma. A kiedy jest ze mną tuż obok, je, to jest mi tak bardzo przyjemnie.
Kocham cię, mamo, bo twoje serce bije jak refren w mojej piosence. Kocham cię, mamo, za twoje bajki o kocie, który nie palił fajki. Kocham cię, mamo, bo twoje serce bije tak samo jak serce moje.
Za uśmiech, co każdy smutek skryje, za serce, co dzięki Tobie bije. Tyś moim światłem na życie całe, zawsze wybaczasz błędy duże i małe. Tyś nam oddana, dla nas cierpliwa, w smutku, radości troskliwa. Ty mnie rozumiesz, chociaż słów brakuje. Za wszystko, mamo, Tobie dziękuję. Tyś jest aniołem przy moim boku. Ty strzeżesz i dotrzymujesz mi kroku. Zawsze byłaś do wyrzeczeń gotowa. Ty mnie uczyłaś wszystkiego od nowa. Żadne dziś słowa nie oddadzą tego, jakże Ciebie kocham z serca całego.
Wesoło mi z moją mamą i śmiać się, i bawić, i grać. Mama wszystkiemu zaradzi, niczego nie trzeba się bać.
Mama umie wszystko najlepiej i wie o wszystkim najwięcej. A tatuś mówi, że mama ma złote ręce. No chyba. Patrzcie, umyła dziś okno i już srebrna jest każda szyba.
W kuchni mama też wyczynia czary i jest na pewno królową kucharek, bo nikt nie gotuje tak. U mamy wszystko ma najlepszy smak.
Dziękuję ci, mamusiu, za twe serce złote. Kochamy cię, mamusiu, nie zapomnij nigdy o tym.
A kiedy robi się ciemno, na skraju łóżka świata całuje mnie ciepło w czoło i bajki opowiada.
Mamo, słów mi dziś brakuje, sercem, mi, sercem ci dziękuję. Za miłość nocy nieprzespanem otwarłaś oczy nieznane.
Mama, danke dir für mein Leben, danke dir für die schöne Zeit, danke dir für dein warmes Lachen und für deine Barmherzigkeit. Du hast mir so viel gegeben, deshalb sag ich herzlich heute, danke Mama für mein Leben, danke für die schöne Zeit.
Für Mama, ein Blümchen braucht die Sonne und Mama, ich brauch dich. Du schenkst mir so viel Wärme und darum lieb ich dich.
Ich freue mich, wenn ich dich sehe. Ich finde dich so nett. Ich schenke dir mein H und E, mein R und auch mein Z.
Muttertag. Mutter, liebe Mutter, sag, was ist heute für ein Tag? Muttertag, das wissen wir. Darum kommen wir zu dir. Blumen möchten wir dir bringen und ein schönes Liedchen singen.
Tak szybko upłynęło tyle lat, lat, których nie zapomni żadne z nas. To chwile rozwijania się jak ptak, nauki, radości, piękny czas.
Lecz pamiętajmy, że nie wszystko wiemy i komu zawdzięczamy to kim się stajemy. Dziękujemy wam za oddanie i miłości dar, za ogrom tych niesamowitych chwil, pomoc, poświęcenie sił. Dziękujemy za to, że dzięki wam poznajemy siebie. Dziękujemy wam. Dziękujemy wam. Dziękujemy wam.